Żeby mu tam, żeby mu tam Wołynia nie zrobili.
Priwiet.
A ktoś po polsku gada?
Idą dwa, idą dwa.
Dobrze.
Nie rozumiem, tak?
No wezmę. No kurwa, dwa idą, no tak. Obity jest.
No kurwa, widzę, że gadasz po polsku, no.
Kurwa, dziwne. Obity.
No, faktycznie dziwne.
Skurwysyn, jeszcze raz. Spokojnie. Jest.
Gdzie?
Od kurwy syna to może wysyłać wiesz kogo?
Yy, cicho, cicho. Przy kartona. Przy... O.
Kurwa, w rogu tu siedział. No, co za menda. Ja to zawsze kurwa. Zaczynam. No patrz, na bombsite jest.
Hmm? Spokojnie.
No tam gdzieś, no.
Tu jest, tu.
No.
Kurwa, wy łatwo gracie. Ja pierdolę.
Po prawej.
Ja pierdzielę.
Nice.
Kurwa, witam. Butterfly Dogs.
Tak jest, cześć i chwała bohaterom.
No dobra, ale skojarzę się klan.
Ale się kurwa nakręci. Nakręcił się.
No patrz, jak z nimi gracie, to patrz, od jedynki leć na tył.
Set minute, set minute.
Leć na tył. Bo oni się z nami nie grają. Leć na tył.
Grają, grają, grają.
W bólu jest.
Nie.
Chowaj się, Bądzior.
Bondziur gra? Sedem?
Nie. Po prawo.
No co za menda.
Tak, ten skurwiel mnie ujebał.
Leć Mida.
A.
Mida leć. A no widzisz.
<laughs> Ja w ogóle nie wiem, co tu się wyprawia.
Nie, nie, nie.
Nie. Ja też nie.
No, to nie. Ty nie masz wiedzieć.
Trzeba coś kupić.
Ja też nie.
<laughs>
Uwaga.
Idą dwa.
Dwójka.
Ty tu słyszysz coś? Ja tu nic nie słyszę.
Trochę tak. Jak się do ściany przytulę, to słyszę.
W ogóle nie słyszę, bo Russell ma jakiś ołówek włączony.
Od ich respa, od ich respa.
No.
Tak.
Ja dwóch ludzi poznaję ze zmywarek. Dziękuję.
Ale mnie ściągnął.
Zobacz, skurwysyna.
Jędrzejowska.
Brawo.
Nikt, no. Nikt nic nie zaprzecza.
Co?
Zapisałeś już? Szachmaty i Warface.
Nie. A po co ja mam to zrobić?
Dlaczego?
I rakusz, rakuszki i jagody.
Nie, ja was nie będę zdawał.
Prosiłeś?
Wy mnie znajdźcie.
U góry na dwójce.
Jeden.
Kurde, bele.
U góry na dwójce gościa słyszę.
Na dwójce na trawie.
No i
Dobrze.
Kurwa, zlagowany jest ten skurwysyn.
teraz patrz. Yy, prawo. Prawo, od razu prawo.
Rasel,
Rasel, ty widzisz, jak my gramy?
Tak.
Gdzie?
w jaki sposób?
No. Nie wiesz jak, ale widzę.
Widzę, gdzie był spadł, nie?
Już zabił mnie. U góry jest na jedynce.
Dobra, to jedzie, jedzie, jedzie.
Dobrze, wystarczy mi, wystarczy mi pracowita jest ta.
My rozbrajamy?
Chciałem pracę.
Ja. Rozbrajaj.
Dobra.
Dobra. Chciałem pracę fizyczną i mam pracę fizyczną, tak? A to, co robię z swoimi nogami, rękami, to mówię.
Miałeś zapisać
Teraz, teraz idzie od respa.
po ukraińsku kilka słów.
Nie, od respa. Pilnuj respa. Teraz patrz respa.
Chyba metamfetamina już działa.
Blitza,
Kurwa ma.
Blitza gracie i ten. Pilnuj respa.
Bomba podłożona.
Zgadza się?
No nie wskoczyłem.
No kurde, jaki ja mam cel?
Zobacz, co to suka robi.
Na respie jest.
Napierdala wszystko.
Którą masz rangę w klanach?
Nie, nie słyszę ich w ogóle. Co tu się dzieje? Nie słyszę w grze w ogóle.
Wiesz.
Którą masz rangę w klanach?
Już niedługo, niedługo żadną nie będę miał.
Ostatnio.
Runda przegrana.
No, że ja mam pierwszą, no. I co, co na to?
Od końca.
Miejsc podłożenia bomb.
Mogę wam pomóc, tak?
Początek rundy.
<laughs> Wiem, wiem.
A tym bardziej się ze mną na Jędrzejowskiej.
Ale...
Jeden gruby, drugi chudy, ta? Nie będę...
Kamil, słuchaj, zapraszałem cię, a ty nie akceptowałeś, no to...
O, rzuciłem, kurwa.
Kto rzuca flesze? Po co?
I, no ja rzuciłem, no kurwa, myślałem, że tam nikogo nie będzie.
Kurde.
No, no, jeszcze jeden poleci. Ciach!
<laughs> Nie, nie wiem, z kim on gra, ale na pewno nie z nami.
Boże.
Bomba podłożona.
Ty, jak wygląda po robocie, po długości rzucają flesze.
No ja pitole.
Ja pierdolę.
Raszuj go locha może. Nie wiem. Dawać tam wchodzimy.
Dobra, chcę pogadać.
Och jo, matko bosko.
Hmm.
Wygraliśmy rundę. Bomba rozbrojona. Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie. Początek rundy.
Bomba przechwycona.
Bądzior, bierz.
Ja, piszę.
Kurwa. Ty, nie mogę paki zostawić, co jest, kurwa?
Ty to jest kurwa, ja nie mogę kurwa słuchawki stawić.
Nie, to było głupie, muszę się schować. Od respa naszego idzie. Idzie locha.
Bądzior, nie mogłem zostawić paki.
Dobra, halo.
Bomba podłożona.
Jestem.
A, uratowałem cię.
Super.
Od naszego respa idzie.
Udało mi się.
Dobra, a ten...
Uważaj.
Brawo.
A, mo a mogę tak dzwonić na serio pogadać?
Ty, ale czemu, kurwa, paki nie mogłem zostawić?
Nie wiem.
Ja tu, ja tu gram. W jakim klanie jesteście?
One, one, one.
Kuk kukurzyce.
A, no. Pod dzikiem chyba.
Też jest taki klan.
Wiem. A kojarzysz Butterfly Doors?
No.
No, grałem z nimi z dwa razy.
Dawaj.
No to ja jestem w tym klanie.
No by jak chuj.
A cienki są bardzo.
<laughs>
No, no by?
Bomba podłożona.
Pewnie.
No to chodź.
Straszne.
To chodź kurwa na planetkę.
Stairs. Stairs at one.
No się nie będę pytał kurwa cyngiem mylę.
Słabi są.
No, słaby, tak? Tylko sto siedemdziesiąte miejsce, kurwa.
Mid, mid, middle, middle.
On mnie zabił, zanim ja mnie zobaczył, ty.
A.
O ja pierdolę, raz mu jebnąłem, myślałem, że starczy z metra.
Ja pierdzielę.
A.
Ale zjebałem.
Zobacz, co zrobił. Zobacz, co zrobił.
No ja, ja, ja właśnie to widzę.
Wyjdzie mu. Patrz.
Drużyna przeciwnika
<laughs>
<laughs>
wyeliminowana. Wygraliśmy rundę.
Super.
Przeszywkę zrobię chyba.
No, mój ziom. Dobrze działa. I jaki gówniany mecz.